Drodzy przyjaciele, witam Was serdecznie w tej wyjątkowej chwili, w której z sercami pełnymi nadziei zasiadamy razem, aby odkrywać moc modlitwy, która otwiera przed nami nowe drogi. Wyobraźcie sobie, że modlitwa jest jak klucz, który otwiera zamknięte drzwi w naszym życiu, drzwi do możliwości, spełnienia marzeń i nowych przygód. Kiedy z pokorą i wiarą zwracamy się do Boga, wkraczamy na ścieżki, o których wcześniej nawet nie śniliśmy. Każda modlitwa jest jak niewidzialny most, który łączy nasze zranione serca z niebieską rzeczywistością pełną miłości i łaski. W tej podróży nie jesteśmy sami, w każdym słowie, które wypowiadamy, towarzyszy nam boska obecność, która prowadzi nas ku nowym horyzontom. Modlitwa nie tylko zmienia nasze okoliczności, lecz także przekształca nas samych, otwierając nasze umysły i serca na nowe perspektywy. Zachęcam was teraz, byście zatrzymali się na chwilę i pozwolili, aby te słowa dotarły do głębi waszych dusz. Co w waszym życiu pragnie zostać przemienione? Jakie nowe możliwości pragniecie odkryć? W tej modlitwie, w tej świętej wymianie z Bogiem, znajdziecie odpowiedzi, które znacznie przewyższą wasze najśmielsze oczekiwania. Pozwólcie, że wspólnie zaufamy Jego planowi i otworzymy serca na to, co nowe, piękne i wspaniałe. Boże Ojcze, przychodzimy dzisiaj z pokornym sercem, pragnąc odkryć nowe drogi, które otwierasz przed nami. Prosimy Cię o światło, które prowadzi nas w ciemności, oraz o mądrość, abyśmy mogli dostrzegać Twoje działanie w każdej chwili naszego życia. Otwórz nasze umysły na nowe możliwości, które wkrótce ujrzymy. Niech nasza modlitwa dzisiaj będzie mostem łączącym nasze serca z Twoim nieskończonym miłosierdziem. W Twojej obecności, Panie, pragniemy zrzucić ciężar wątpliwości, który tak często nas przytłacza. Niech każda myśl, która krąży w naszych umysłach, zostanie skierowana ku Tobie. W tych chwilach ciszy pozwól nam odczuć Twoją miłość i otwartość na nowe przygody, które dla nas przygotowałeś. Niech Twoja moc przekształci nasze lęki w nadzieję, a zniechęcenie w odwagę. Panie, tak jak ptak wznosi się w niebo, pragnę również wznieść się ponad ograniczenia tego świata. Otwórz moje serce na nowe wizje, które są ukryte w Twoim zamyśle. Niech każdy krok, który stawiam, prowadzi mnie bliżej do Ciebie, do Twojej woli i do Twojego planu. Czasami czuję się zagubiony, ale wierzę, że Twoja obecność prowadzi mnie ku nowym horyzontom. Daj nam, Boże, odwagę, by podjąć ryzyko w naszych duchowych podróżach. Tak jak drzewo rośnie w kierunku słońca, my również pragniemy wzrastać w Twojej mocy. Niech każda nowa droga, którą otwierasz, będzie dla nas źródłem życia i radości. Pomóż nam dostrzegać piękno w każdej zmianie, w każdym nowym wyzwaniu, które stawiasz przed nami. Z każdym dniem, Panie, pragnę odnajdywać nowe ścieżki, które prowadzą do Twojej chwały.
Niech moje serce będzie jak otwarta księga, gotowa do zapisania historii Twojej miłości. Wspieraj mnie w chwilach niepewności, aby moje kroki były pewne i pełne wiary. Niech Twoje światło prowadzi mnie przez mrok, bym mógł odkrywać nowe ścieżki prawdy. Boże, w Twojej obecności czuję, jak moje ograniczenia przekształcają się w możliwości. Pragnę, abyś otworzył przede mną drzwi, które długo były zamknięte. Niech moje modlitwy będą jak klucze, które otwierają skarby Twojego królestwa. Daj mi odwagę, by przekraczać progi nieznanego, wiedząc, że Ty jesteś ze mną na każdym kroku. Tak jak rzeka płynie w kierunku morza, tak i moje serce pragnie płynąć ku Tobie. Otwórz moje oczy na cuda, które dzieją się wokół mnie, i pozwól mi dostrzegać Twoje znaki w codziennym życiu. Niech każda chwila będzie dla mnie szansą na nowe doświadczenie Twojej łaski. W Twoim sercu znajduję ukojenie, które przenika moją duszę. Panie, pragnę zrozumieć, że nowe drogi często wymagają ode mnie porzucenia tego, co znane i wygodne. Pomóż mi z odwagą stawić czoła temu, co nieznane. Niech moje serce będzie jak glina w rękach Twórcy, gotowe do uformowania w nowe kształty. Daj mi siłę, by uwierzyć w Twoje obietnice, które zapewniają, że zawsze będziesz mnie prowadzić. W chwilach zwątpienia przypomnij mi, że każda zmiana niesie ze sobą nowe możliwości. Niech moje życie będzie jak kwiat, który rozkwita w słońcu, nawet w trudnych warunkach. Każdy dzień to nowa szansa na odkrywanie Twojej woli. Pomóż mi dostrzegać, że w Twoich planach nie ma przypadków, lecz pełnia miłości i mądrości. Panie, spraw, aby moje serce było otwarte na Twoje prowadzenie. Niech każda nowa droga, którą odkrywam, będzie świadectwem Twojej nieskończonej łaski. Daj mi siłę, by iść z wiarą, nawet gdy ścieżka wydaje się niepewna. W Twoim świetle wszelkie przeszkody stają się jedynie krokami ku nowym doświadczeniom. Wspieraj mnie, Boże, w moim pragnieniu poszukiwania Ciebie w każdej sytuacji. Niech moje modlitwy będą jak niewidzialne nici, łączące mnie z Twoim sercem. Otwórz moje usta, abym mógł głosić Twoją chwałę, gdy odkrywam nowe drogi. Każda chwila modlitwy jest krokiem w stronę zrozumienia Twojego planu. Boże, w Twojej obecności pragnę być jak dziecko, które ufa swojemu rodzicowi. Niech moje serce będzie pełne radości z odkrywania nowych dróg, które przygotowałeś dla mnie. W Twojej miłości znajduję siłę do pokonywania wszelkich przeszkód. Spraw, aby każda modlitwa była krokiem ku pełni życia w Tobie. Panie, w Twoim świetle odnajduję sens i cel. Niech moja modlitwa będzie wyrazem mojej woli do podążania za Tobą, nawet tam, gdzie nie widzę końca drogi. W Twoich rękach, Boże, oddaję moje pragnienia i marzenia. Pomóż mi dostrzegać, że nowe drogi są darem, który prowadzi mnie ku pełni życia w Twojej obecności.
Boże, w Twojej potężnej obecności z radością w sercu stajemy, aby dziękować za drogowskazy, które otwierasz przed nami. Jak słońce, które rozświetla mroki poranka, Twoja łaska prowadzi nas przez życiowe wyzwania. Dzięki Tobie nasze ścieżki stają się jasne, a nasze serca napełnione nadzieją. Każda nowa droga, którą nam ukazujesz, jest dowodem Twojej nieskończonej dobroci. Z każdym krokiem, który stawiamy, dostrzegamy piękno Twojego stworzenia. Twoja miłość objawia się w każdym poranku, gdy budzimy się z błogosławieństwem nowego dnia. Dziękujemy Ci za każdy oddech, który dajesz nam, za każdą chwilę, którą możemy dzielić z bliskimi. Ty jesteś źródłem naszych radości i sił, a Twoja mądrość prowadzi nas ku nowym horyzontom. Słyszymy Twój głos w szumie drzew, w śpiewie ptaków, które ogłaszają nowy dzień. Przez Twoje słowo, które jest lampą dla naszych stóp, odkrywamy nowe kierunki i możliwości. Dziękujemy za Twoje prowadzenie, które sprawia, że nawet w trudnych czasach potrafimy dostrzegać Twoją obecność. Ty jesteś naszym przewodnikiem, który otwiera nowe drogi tam, gdzie wydaje się, że ich nie ma. W Twojej dobroci odnajdujemy odwagę, by stawiać czoła wszelkim wyzwaniom. Jak rzeka, która nieustannie płynie, tak i my podążamy za Twoim prowadzeniem, ufając, że każda przeszkoda jest tylko chwilowym przystankiem. Dziękujemy Ci za siłę, którą nam dajesz, aby przejść przez trudności z wiarą i nadzieją. Twoja obecność sprawia, że jesteśmy gotowi na wszystko. Twoja łaska jest jak deszcz, który podlewa nasze serca, czyniąc je żyznymi i gotowymi do wzrostu. Z każdym krokiem w stronę nowych dróg odczuwamy Twoją miłość, która nas otacza. Dziękujemy za wszystkie błogosławieństwa, które spływają na nas jak krople deszczu, napełniając nasze życie radością i pokojem. Ty jesteś źródłem naszego szczęścia. Uczysz nas, że każda zmiana w naszym życiu jest szansą na wzrost i rozwój. Jak wschodzące słońce, które przynosi nową nadzieję, tak i my przyjmujemy Twoje prowadzenie z otwartymi ramionami. Dziękujemy za Twoje słowa pocieszenia, które dają nam siłę i otwierają nowe możliwości. Ty jesteś naszym światłem na tej drodze, która prowadzi do Ciebie. W każdej chwili, którą przeżywamy, dostrzegamy Twoje piękno i dobroć. Jak kwiaty, które rozkwitają na wiosnę, tak i nasze życie staje się pełne kolorów dzięki Twojej obecności. Dziękujemy za Twoją miłość, która sprawia, że możemy cieszyć się każdą chwilą. Ty jesteś artystą, który maluje nasze życie najpiękniejszymi barwami. Przez Twoje prowadzenie odkrywamy nowe pasje i talenty, które w nas drzemią. Jak żagle, które rozpościerają się na wietrze, tak i nasze serca otwierają się na Twoje wezwanie. Dziękujemy za inspirację, którą nam dajesz, abyśmy mogli żyć pełnią życia. Ty jesteś naszym kapitanem, który kieruje nas w stronę nowych przygód. Twoja mądrość jest jak latarnia morska, która prowadzi nas przez burzliwe wody życia.
W chwilach niepewności znajdujemy pocieszenie w Twojej obecności. Dziękujemy za Twoje obietnice, które są dla nas jak kotwica, trzymająca nas w stabilności. Ty jesteś naszą nadzieją, która nigdy nie zawodzi. W Twojej miłości odnajdujemy pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Jak woda, która koi pragnienie, tak i Ty napełniasz nasze serca radością. Dziękujemy za chwile ciszy, w których możemy usłyszeć Twoje szeptanie. Ty jesteś naszym największym skarbem, który zawsze nas otacza. Każda nowa droga, którą otwierasz przed nami, jest szansą na poznanie Ciebie głębiej. Jak podróżnik, który odkrywa nowe lądy, tak i my pragniemy zgłębiać Twoje tajemnice. Dziękujemy za każdą lekcję, którą nam dajesz, za każdą chwilę wzrostu. Ty jesteś naszym nauczycielem, który prowadzi nas ku pełni życia. Wierzymy, że Twoja dobroć zawsze nas otacza, nawet gdy nie dostrzegamy jej od razu. Jak gwiazdy, które świecą na nocnym niebie, tak i Twoje błogosławieństwa są obecne w naszym życiu. Dziękujemy za Twoje obietnice, które są dla nas jak drogowskazy, prowadzące nas ku przyszłości. Ty jesteś naszym światłem, które nigdy nie gaśnie. Każde doświadczenie, które przeżywamy, jest częścią większego planu, który dla nas masz. Jak rzeka, która płynie w kierunku morza, tak i my podążamy za Twoim prowadzeniem, ufając, że prowadzi nas do miejsca pełnego błogosławieństw. Dziękujemy za Twoje nieskończone miłosierdzie, które otwiera przed nami nowe możliwości. Ty jesteś naszym przewodnikiem, który nigdy nas nie opuszcza. Na zakończenie, z sercami pełnymi wdzięczności, dziękujemy Ci, Boże, za wszystkie błogosławieństwa, które otrzymaliśmy. Jak pieśń, która rozbrzmiewa w naszych duszach, tak i nasze życie jest hymn dziękczynny dla Ciebie. Dziękujemy za Twoją obecność, która towarzyszy nam na każdej drodze. Ty jesteś naszą siłą i nadzieją, prowadząc nas ku nowym horyzontom. Kochany Boże, w tej chwili przychodzimy do Ciebie z otwartymi sercami, pragnąc zanurzyć się w głębokiej refleksji. Prosimy, abyś otworzył nasze umysły na nowe drogi, które mogą prowadzić nas ku lepszemu życiu. Niech Twoja obecność wypełni naszą przestrzeń, dając nam odwagę do badania naszych wnętrz i odkrywania ukrytych pragnień. Pomóż nam, Panie, dostrzegać możliwości, które często umykają naszej uwadze. W każdej chwili naszego życia pragnijmy być świadomi Twojego prowadzenia, abyśmy mogli kroczyć ścieżkami, które prowadzą do spełnienia i radości. Niech nasze serca staną się wrażliwe na Twoje natchnienia, abyśmy mogli dostrzegać nowe drogi, które stawiasz przed nami. W chwilach zwątpienia daj nam siłę, by szukać Twojej mądrości. Przypomnij nam, że nawet w trudnych czasach Ty jesteś źródłem nadziei i pokoju.
Niech nasze modlitwy będą wyrazem naszej wiary, a nasze działania odzwierciedleniem Twojej miłości. Prosimy o Twoją pomoc w odkrywaniu nowych możliwości, które prowadzą do duchowego wzrostu. Zachęć nas, Boże, do odkrywania tego, co naprawdę ma znaczenie w naszym życiu. Pomóż nam oddzielić rzeczy powierzchowne od tych, które są trwałe i wartościowe. Niech nasze decyzje będą zgodne z Twoimi zasadami, a nasze codzienne wybory prowadzą nas do głębszego zrozumienia siebie i naszej misji na ziemi. Prosimy o otwartość na zmiany, które mogą nas zaskoczyć, ale również przynieść nowe życie. Niech każde zamknięte drzwi będą zaproszeniem do odkrywania nowych możliwości, które czekają na nas za rogiem. Wspieraj nas w odwadze, aby podejmować kroki w nieznane, z ufnością, że Ty jesteś z nami na każdym etapie tej podróży. Przypomnij nam, że prawdziwa siła leży w naszej zdolności do adaptacji i wzrastania. W chwilach kryzysu niech nasze serca znajdą pokój w wiedzy, że możemy się rozwijać nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Niech Twoja obecność będzie dla nas przewodnikiem, który prowadzi nas ku lepszym wersjom samych siebie. Panie, prosimy o mądrość w podejmowaniu decyzji, które będą zgodne z Twoją wolą. Niech nasze pragnienia będą zgodne z Twoimi planami, a nasze działania będą odzwierciedleniem Twojego królestwa na ziemi. Otwórz nasze serca na empatię i miłość, abyśmy mogli być światłem dla innych w ich poszukiwaniach. Pomóż nam dostrzegać piękno w różnorodności życia. Niech nasze różnice staną się źródłem siły, a nie podziałów. Wzmacniaj nas w dążeniu do jedności, nie tylko w naszych wspólnotach, ale również w naszych relacjach z innymi. Otwórz nasze oczy na drugiego człowieka, abyśmy mogli zrozumieć ich historię i potrzeby. W chwilach osamotnienia przypomnij nam, że nie jesteśmy sami. Twoja obecność jest zawsze z nami, a Twoja miłość otacza nas jak ciepły płaszcz. Niech ta pewność wypełnia nasze serca nadzieją, abyśmy mogli szukać wsparcia w innych i oferować swoją pomoc w trudnych czasach. Zachęcaj nas do działania w imię miłości i sprawiedliwości. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej łaski, a nasze działania przynoszą pożytek innym. Otwórz nasze serca na potrzeby tych, którzy cierpią, abyśmy mogli stać się narzędziami Twojego pokoju w świecie pełnym chaosu. Przypomnij nam, że każdy dzień jest nową szansą na wzrost i przemianę. Pomóż nam podejmować świadome decyzje, które przybliżają nas do Ciebie i Twojego powołania. Niech nasze życie będzie odbiciem Twojej miłości, a nasze serca wypełnione radością z bycia Twoimi dziećmi. W tej modlitwie pragniemy alignować nasze życie z Twoimi boskimi zasadami.
Otwórz nas na wizje, które prowadzą nas do prawdziwego spełnienia i podaruj nam odwagę do wprowadzenia zmian, które są konieczne. Niech nasze życie staje się świadectwem Twojej obecności i mocy, która przekształca nas na lepsze. Na koniec dziękujemy Ci za wszystkie nowe drogi, które otwierasz przed nami. Z wdzięcznością przyjmujemy Twoje prowadzenie i obiecujemy kroczyć naprzód z wiarą i determinacją. Niech nasza modlitwa stanie się fundamentem dla wszystkich zmian, które chcemy wprowadzić w naszym życiu, w harmonii z Twoją wolą. Boże, w tej chwili przychodzimy przed Twoje oblicze z sercami pełnymi nadziei i oczekiwania. Prosimy, abyś otworzył nowe drogi w naszym życiu, abyśmy mogli dostrzegać Twoje prowadzenie w każdej naszej decyzji. Niech Twoja mądrość prowadzi nas przez trudności, które napotykamy, i niech nasze kroki będą ugruntowane w Twoim słowie. Prosimy o Twoje błogosławieństwo dla naszych rodzin. Niech każde serce w rodzinie czuje Twoją miłość i obecność. Spraw, aby nasze domy były miejscem pokoju i zrozumienia, gdzie każdy członek rodziny może wzrastać w wierze i miłości. Prosimy, abyś uzdrowił wszelkie napięcia i konflikty, które dzielą nas od siebie. Panie, wzywamy Cię również w sprawach zdrowia. Wiedz, że wielu z nas nosi ciężar chorób i cierpienia. Prosimy o Twoją moc uzdrowienia, abyś dotknął ciała i duszy każdego, kto cierpi. Niech Twoja łaska przyniesie ulgę i nadzieję tym, którzy czują się osamotnieni w swoim bólu. W imieniu całej społeczności pragniemy prosić o Twoje błogosławieństwo dla tych, którzy walczą z trudnościami finansowymi. Niech Twoje obfite błogosławieństwo spłynie na tych, którzy potrzebują wsparcia. Prosimy, abyś otworzył drzwi możliwości, które przyniosą stabilność i pokój w ich życiu. Panie, w chwilach niepewności i strachu wołamy o Twoje prowadzenie. Prosimy, abyś udzielił nam odwagi, by stawić czoła wyzwaniom, które przed nami stoją. Niech Twoja obecność będzie dla nas źródłem siły, a Twoje słowo niech oświetla nasze ścieżki. Prosimy o Twoje błogosławieństwo dla młodzieży w naszej społeczności. Niech znajdą w Tobie sens i cel, który poprowadzi ich przez życie. Udziel im mądrości w podejmowaniu decyzji, które wpłyną na ich przyszłość, a także odwagi, by być światłem w świecie pełnym ciemności. Ojcze, pamiętamy o osobach, które zmagają się z uzależnieniami. Prosimy, abyś dotknął ich serc i umysłów, przynosząc uzdrowienie i wolność. Niech doświadczą Twojej mocy, która może przełamać wszelkie więzy i przynieść nadzieję na nowy początek. Wzywamy Cię również w sprawie tych, którzy czują się zagubieni. Prosimy, abyś otworzył ich oczy na Twoje drogowskazy, a także dał im odwagę, by podjąć kroki w kierunku nowego życia. Niech znajdą w Tobie prawdziwe spełnienie i radość, które płyną z bliskiej relacji z Tobą.
Panie, błagamy o Twoje prowadzenie w naszych szkołach i miejscach pracy. Niech Twoja obecność przynosi pokój i harmonię w relacjach międzyludzkich. Prosimy, abyś dał nauczycielom mądrość, a uczniom zapał do nauki, aby każdy z nich mógł rozwijać swoje talenty i dary. Prosimy również o Twoje błogosławieństwo dla osób starszych w naszej społeczności. Niech czują się kochane i doceniane, a ich mądrość niech będzie źródłem inspiracji dla młodszych pokoleń. Prosimy, abyś otoczył ich swoją opieką i dał im pokój w ich sercach. Panie, wzywamy Cię, abyś błogosławił nasze wspólnoty. Niech będą miejscem, gdzie ludzie mogą się jednoczyć w miłości i wsparciu. Prosimy, abyś zjednoczył nasze serca w służbie dla innych, abyśmy byli narzędziami Twojej miłości w świecie. Prosimy o Twoje prowadzenie dla liderów naszych społeczności. Niech podejmują mądre decyzje, które przyniosą dobro i pokój. Daj im odwagę do działania w sprawiedliwości i miłości, aby mogli być wzorem dla innych. Panie, modlimy się za tych, którzy czują się przytłoczeni problemami życia codziennego. Prosimy, abyś przyniósł im pocieszenie i nadzieję. Niech ich serca znajdą odpoczynek w Twojej obecności, a oni sami doświadczą Twojego pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Na koniec, Panie, pragniemy złożyć w Twoje ręce nasze marzenia i plany. Prosimy, abyś wypełnił je swoim zamysłem, otwierając nowe drzwi, które prowadzą do spełnienia. Niech każde nasze działanie będzie zgodne z Twoją wolą i przynosi chwałę Twojemu imieniu. Drodzy bracia i siostry, w tej chwili zapraszam Was do duchowego oddania się Bogu. Wspólnie możemy odnaleźć nowe drogi, które prowadzą do głębszej relacji z naszym Stwórcą. Zauważmy, jak ważne jest życie w zgodzie z Jego wolą, aby nasze działania były odzwierciedleniem Jego miłości i łaski. Otwórzmy nasze serca na nowe możliwości, które Bóg ma dla każdego z nas. Zobowiązuję Was do codziennego spędzania czasu na modlitwie, aby zbliżyć się do Boga. Niech to będzie czas refleksji, w którym odkryjecie, co On pragnie Wam przekazać. Przez tę praktykę będziemy mogli lepiej rozumieć Jego plany i zamysły wobec naszych żyć. Pamiętajcie, że modlitwa to nie tylko prośba, ale także czas na słuchanie. Wzywam Was do działania w miłości wobec innych, niezależnie od ich sytuacji. Każdego dnia znajdźcie sposób, aby pomóc komuś w potrzebie. Może to być drobny gest lub większe wsparcie, ale niech wasze serca będą otwarte na potrzeby bliźnich. W ten sposób staniecie się narzędziami Bożej miłości w świecie. Zobowiązuję was do studiowania Pisma Świętego, aby zyskać mądrość i kierownictwo w trudnych czasach.
Niech Słowo Boże będzie waszym przewodnikiem, który oświetla drogę przed wami. W chwilach zwątpienia i niepewności, pozwólcie, by Jego obietnice dawały wam nadzieję i siłę do działania. Proszę Boga o obdarzenie nas wszystkimi odwagą do podejmowania trudnych decyzji. Czasami nowe drogi są pełne wyzwań, ale z Bożą pomocą nie ma rzeczy niemożliwych. Niech nasza wiara będzie mocniejsza od strachu, a nasze kroki prowadzą do spełnienia Jego zamysłu. Zachęcam do zaangażowania się w życie wspólnoty. Wspierajcie się nawzajem, dzielcie się swoimi doświadczeniami i wzmacniajcie wiarę. Wspólnota to miejsce, gdzie możemy wzrastać razem, pomagając sobie nawzajem w dążeniu do świętości. Niech każdy z nas będzie źródłem inspiracji dla innych. Zobowiązuję was do bycia światłem w ciemności, do dzielenia się dobrą nowiną z tymi, którzy jej potrzebują. Niech wasze słowa i czyny będą świadectwem Bożej miłości. Pamiętajcie, że każdy z nas ma moc wpłynąć na życie innych, dlatego nie bójcie się mówić o tym, co Bóg uczynił w waszym życiu. Modlę się, abyście znaleźli radość w dawaniu. Uczyńcie z tego codzienny nawyk, aby wasze serca były pełne wdzięczności. Dajcie, nawet gdy nie macie wiele, bo prawdziwe bogactwo tkwi w dzieleniu się. Niech wasze życie stanie się świadectwem Bożej obfitości. Zachęcam was do praktykowania przebaczenia, zarówno wobec siebie, jak i innych. Uwolnijcie swoje serca od ciężaru urazy i gniewu. Przebaczenie to nie tylko akt woli, ale także dar, który przynosi pokój. Niech Bóg obdarzy was siłą do przezwyciężania trudności w relacjach. Zobowiązuję was do pielęgnowania wdzięczności w każdym dniu. Znajdujcie powody do dziękczynienia, nawet w drobnych rzeczach. Wdzięczność otwiera nasze serca na więcej Bożych błogosławieństw. Niech wasze życie będzie pełne radości i entuzjazmu za wszystko, co Bóg dla was uczynił. Modlę się, abyście nigdy nie tracili nadziei. W trudnych chwilach pamiętajcie, że Bóg jest z wami, prowadząc was przez każdą burzę. Niech wasza wiara będzie kotwicą, która utrzyma was w czasie próby. W każdym wyzwaniu szukajcie Jego obecności i pocieszenia. Zachęcam do otwartości na nowe doświadczenia, które mogą prowadzić do wzrostu w wierze. Nie bójcie się podejmować ryzyka, gdy Bóg was wzywa do działania. Każda nowa droga może przynieść cenne lekcje i błogosławieństwa. Niech wasze serca będą gotowe na to, co Bóg dla was przygotował. Na koniec modlę się o siłę i wytrwałość w wypełnianiu tych zobowiązań. Niech każdy dzień będzie okazją do zbliżenia się do Boga i do realizacji Jego planów. Wspierajcie się nawzajem w tej drodze, a Bóg poprowadzi was ku nowym, wspaniałym możliwościom.
Drodzy przyjaciele, na zakończenie tego wspaniałego spotkania pragnę wyrazić moją szczerą wdzięczność za to, że byliście z nami w tej podróży modlitwy i refleksji. Temat Potężna modlitwa, która otwiera nowe drogi, nie tylko nas zainspirował, ale także przypomniał, że modlitwa ma moc zmieniać nasze życie i otwierać przed nami nowe horyzonty. Każda modlitwa, którą złożyliśmy, była jak klucz do drzwi, które prowadzą do nieodkrytych możliwości. Zachęcam Was, abyście nie zatrzymywali się na tym etapie. Kontynuujcie refleksję nad tym tematem w swoich osobistych modlitwach. Otwórzcie swoje serca na nowe ścieżki, które mogą się przed Wami pojawić. Niech każda chwila spędzona w modlitwie będzie dla Was czasem odkrywania i wzrastania. Pamiętajcie, że jesteśmy częścią pięknej wspólnoty, która wspiera się nawzajem w duchowym wzroście. Każdy z nas ma w sobie potencjał, by zmieniać świat wokół siebie. Z nadzieją patrzmy w przyszłość, wiedząc, że Bóg prowadzi nas do nowych dróg, pełnych obfitości i błogosławieństw. Niech ta modlitwa, którą dzieliliśmy, oraz wszystkie modlitwy, które będą miały miejsce w naszych sercach, będą źródłem siły i inspiracji. Życzę Wam, aby każdy nowy dzień przynosił Wam radość, pokój i niezachwianą wiarę w to, że w modlitwie znajduje się moc, która otwiera drzwi do nieznanych jeszcze możliwości.